I dojeżdżam do miejsca. A dokładnie to miejsce to jest tam pod lasem. O, tam. Dobra, uważaj, bo jest tyle żmij. Szkoda, że wam nie nakręciłem, jak jechałem tu, to jedną widziałem na drodze. O, i tu jest to pole. Dobra, będę na miejscu, to się włączy. Jestem na miejscu. Jestem na miejscu docelowym. Wszystkie zgody mamy. I od właściciela, i od wyższej sfery. <laughs> Więc zobaczymy, co nam tutaj wyskoczy dziś. Dobra, jadę tam pod las i będę się rozkładał. No, jestem już na miejscu. Zobaczymy, co nam tu wyskoczy dzisiaj. Teren bardziej taki pierwsza, druga wojna światowa. Raczej nastawiam się właśnie na takie monety. No, austriaczki może też. Więc ja się rozkładam, baterię mam, słuchawki mam, łopatę mam. Dobra. Stroję, rozkładam i ruszam w teren. Widzimy się przy pierwszej znajdce. No, rozpakowany. Rozkładamy wykrywacz. Wersja 1.15. Dobra. Stroimy, ustawiamy, lecimy.
Tutaj mam ustawione szybkość na 7, ale żelazo mam na 3. Dlatego, że jeśli by coś było głęboko, bardzo głęboko, to wykrywacz nie zasygnalizuje mi tego jako żelazo, ale jako monetę. Jak na przykład dużo wykrywaczy ma tak, że jeśli coś jest głęboko już, pokazuje to jako żelazo. Ta funkcja Iron powoduje, że jest to jakby odwrócenie na przykład intensywności gleby do przedmiotu. Więc ta trójka powoduje, że wykrywacz nam pokaże nie jako żelazo, gdzie będzie głęboko, gdzie rzeczywiście jest to kolor i pokaże rzeczywiście jako kolor. Więc to jest bardzo, bardzo fajna, fajna rzecz w Legendzie. Ale do tej rzeczy trzeba dostroić wykrywacz do gruntu. Nie automatycznie, tylko ręcznie, żeby ta funkcja nam fajnie działała. Dobra. Pierwszy sygnał. 42, 41. No, dość, dość czysto bije. Nie słyszę żelaza. Dobra, kopnijmy. I o tym, co wspominałem. Patrzcie się, kuleczka. Pierwsza wojna. Tak gadałem. No, kuleczka. Kuleczka ołowiana. No, dobra, idziemy dalej. Następny bardzo głęboki sygnał. 35, 39, ale dość głęboko. Może być kulka, może być moneta. Dobra, zobaczymy. Patrzcie się, gdzie kulka. Na samym dnie. Pierwsza wojna. Ale będzie ołowił. Pole fajne, no. Dobra. Następny piękny sygnał. 40. Równiutkie 40. Może być moneta. Dobra, kopniemy. No, a tu. Patrzcie się, kulka, następny. No powiem wam, że ładnie tutaj się szczelali. Ta już taka większa.
40, 38, 31, 35. Ale jest żelazo i może schodzić troszeczkę. Więc może być kolor. Ale obok, ale żelazo. Ale kopnijmy. Dobra, kopnijmy, zobaczymy, co to jest. Co to jest? Nie kulka, odłamek jakiś. Malutki. Czyżby monetka jakaś? Bardzo fajny sygnał. 15. 15, 12. Taki cieniutki jak na cieniutkie sreberko. Dobra, kopnijmy. Tu. Co mamy? Ołów. Ołów, ale nie kulkę. Coś innego. Albo rozplaszczona kulka. Dobra. Ładny sygnał 20. Dość płytki. Pokazuje mi żelazo przy nim. Ale dość, dość stabilny. Dobra, kopnijmy. Pokazuje nawet żelazo, jedną kreskę. Dobra. No, tutaj. O, oj, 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 monetka, patrzcie się. No, zbliżenie wam z telefonu zrobię. No, chyba przedwojenka. Wycięte kulki i zaczęły monetki wychodzić. O, co to za monetka? Oficjalnie. Sreberko czy nie sreberko? O, o, ale ją odbiło, patrzcie się. <laughs> O, 50 groszy. Ale w ładnym stanie wam powiem.
Powiem wam, że w ładnym stanie. 1923 rok. A tak pięknie biło. No, wykrywaczyk dobrze, dobrze ustawiony i już są pierwsze efekty. No, jak są właśnie takie kulki, jak macie takie kulki czy czegoś dużo na polu, to musicie sobie to usunąć, bo nic z tego. No ładna 50-groszóweczka, ładna. No, takie monetki cieszą. Dobra. Piękny sygnał 25, 26. Czyżby znowu jakaś ładna monetka? No, sprawdzimy. Nie uszkodzili. O, a to co to? Nożyk? No, chyba scyzoryk. Co to mamy? Chyba scyzoryczek. No, ciekawe przedmioty zaczynają wychodzić. Scyzoryk na 100%. Jakiś mały. Dobra. Oczyszczę go w domu. Jak będzie coś ciekawego, to na filmie pokażę. No, taki scyzoryk. No, pokażę wam go z bliska. No, dość ciekawy. Myślę, że takie lata 50. No bo wojenne nawet. Ciekawie się zapowiada. Dobra. Powiem wam, że mam ciekawy sygnał. Taki podłużny. Widać, że coś maskowane jest, ale jest pod tym kolor. Pod tym jest kolorek.
Dobra, kopnijmy. Patrzcie się. Gwóźdź i mikrofolia. Nie do wiary. Piękny sygnał 45, 46. No, powiem wam, że może być moneta. 46. No. Tu jakieś żelazo delikatne jest, ale to... Dobra, wykopiemy delikatnie. Kawał żelastwa. Ołowiu. Patrzcie się. Co to może być? Chyba z kilo ołowiu. A już myślałem, że coś ciekawego. Niestety. Dobra. No, ja już skończyłem poszukiwania dzisiaj. Pokażę wam, co żem nazbierał. Pełno, pełno ołowiu. Pełno ołowiu. Teraz wam to pokażę, wysypię wam to, co to mam. Chyba z 10 kilo. Nie wiem, skąd to się tu wzięło. Patrzcie się. 2 godziny. 2 godzinki szukania. I jedna monetka fajna. 50 groszy. Znalazłem tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37 kulek. 37 kulek. Ze 3 kilo takiego ołowiu. Albo więcej, jak będzie jak 3 kilo. To będzie monetka chyba stara. To tutaj. Może być nawet Rzymka.
50 groszy w pięknym stanie. W 1923 roku. 1923. I scyzoryczek. Może mi się wydaje, że takie lata 50., lata 40. Dobra. Fura czeka. Muszę się złożyć. Coś się chmurza, coś się chmurka. Już tu raczej już tutaj nie przyjadę, bo słabo, słabo, same kulki. Ale to spodziewałem się tego, no bo tam był front i tutaj strzelali, nie? Dobra, no to co? Jak coś, to subik, łapka i do następnych filmików. Trzymajcie się, hej!